Cześć, dzisiaj wraz z
ZGMK
wybrałem się na SSP w Cegłowie, a Cegłowo znajduje się w województwie warmińsko-mazurskim, powiecie olsztyńskim, gminie Gietrzwałd. Dawniej było to województwo olsztyńskie. Zaczniemy od prezentacji.
Po prostu zobaczymy, co się z tego intra i też dam dla was relację
Mati08. Także zaczniemy od prezentacji. Kategoria C wyposażona jest w automatykę typu RASP 4F w tamtym kontenerze, który jest niestety zdewastowany. Mamy tutaj 4 sygnalizatory SDK2 żarówkowe, 2 razy KLD 4103 biały oraz 4 krzyże świętego Andrzeja z ramieniem podwójnym. Przejazd jest bardzo klimatyczny i uważamy, że jest to bardzo fajna miejscówka do łapania na przykład składów jako takie hobby. Oprócz tego mamy tutaj oświetlenie. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej nr 353, tak dokładnie na 283 km i 364 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Olsztyn i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Unieszewo, którą będzie stąd widać. No, ładna stacyjka. Oczywiście pojawi się na kanale osobno. A w przeciwnym kierunku, ale krzywo, czekajcie. No, o wiele lepiej. W przeciwnym kierunku mamy szlak na Iławę i najbliższa stacja w tamtą stronę to Biesal. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, mamy tutaj drugi KLD 4103 oraz pozostałe dwa sygnalizatory. No, ja bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na przelot dwóch pociągów Intercity Mamry relacji Olsztyn Główny, Wrocław Główny oraz Wrocław Główny, Olsztyn Główny. No tak, dwa Mamry będą się tu mijały. Zobaczymy, który pojedzie pierwszy. No, zapraszam na przelot.
I przyleciały nam dwa Intercity Mamry, a ja już się z wami żegnam z tego miejsca, z dowodu relacji Mati08. Cześć!